To czemu teraz Eggman cię ściga?
Eggman myśli, że to ja wysadziłem defekt. Miałem go pilnować, a tutaj nagle... I teraz wysłał za mną to.
Co ty, Spider-Man, gdzie się tego nauczyłeś? Aaaa! Będę żygał.
Więc rób to do jego japy. A odpowiadając na twoje pytanie, Metal mnie nauczył. Spoko gość, jak się go bliżej pozna.
Witam, Sonic, moja kopia. Znalazłem cię, podrubo. Teraz ja... Au! Au! Ała! O, o, nie dałeś nawet dokończyć. Teraz em, z upiornym rubinem będę niepowstrzymany. A masz!
Te Infinite, co ty niby odwalasz?
Nie, jestem Infinite i zemszczę się na ten... Au! Au! Ała! O, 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 o. Dalibyście chociaż monologi dokończać! Zemszczę się na te lata zniewagi, a przy okazji pozbędę się ciebie, zdrajco ty jeden. Bo to ja em, jestem ten prawdziwy Sonic, ostateczna forma życia, najszybszej w ogóle. Um, um, um. Myślę, że to może być Metal, bo takie dziwne akcje są w jego stylu. Ja mu mówię, że może mieć rewanż kiedy tylko chce, a on kombinuje. Jej. Au! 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 Dobra, starczy mi już, starczy, starczy, starczy! Żegnajcie, mój arcywrogu i przyjacielu. To było świetne! Szkoda, że nie będę mógł nikomu o tym powiedzieć. Co się stało? Moralniaka złapałeś? Dzięki za to wszystko, co dla mnie zrobiłeś.
Czego to się nie robi dla przyjaciół, no wiesz?
Tylko co teraz?
Metal Sonic został zniszczony, więc...
Dziwnie to słyszeć.
Miłej wolności, przyjacielu.
Na razie i powodzenia!
Tobie też.
Chwila, czy ja o czymś nie... Zostawiłem portfel w zamkniętym laboratorium! Ej, a co to takiego? No bez jaj, zostawił upiorny rubin. Nie dostałby tej umowy, gdyby Eggman się o tym dowiedział. Chyba powinienem mu oddać. Przepraszam, gdzie jest najbliższy spożywczak?
Czy my się nie znamy?
Shadow, nie odbierasz telefonów, więc przyszedłem osobiście. Byłaby szkoda nasyłać robota na takie miasto, więc Infinite. Tak jest, panie kierowniku. Przecież wiesz, Shadow, że mogło skończyć się dobrze. Wybuchło ci defekt. No zdarza się, nawet mi się zdarza.
Do czego zmierzasz? Ej, co tu robi Tails?
Przyszedłbyś, spodobałby się kolejny defekt. No a tak. Papa. Zdrajców tu nie będziemy tolerować. Na razie, Shadow.
Dobra, żeby nie było za duże.
I wyszło za duże.
O, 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 o,
Shadow, już pędzę!
Schowaj się, bo wkurzysz doktora i wiesz co wtedy.
Nie zostawię się przyjaciół w potrzebie! Co ja zrobiłem? Przeze mnie znowu zginął ktoś, kto mi pomógł. Nie.
Kogo my tu mamy? Zagubionego liska, któremu nagle zabrakło odwagi. Świetnie się bawiłem ostatnim razem, więc co powiesz na rundę drugą?
No to mamy przechlapane.
I znowu w klatce, ale mam pomysł. Złap się mnie!
To chyba działa. Jeszcze trochę.
Ty ratuj Tailsa, ja odwrócę uwagę Infinita. I powiedz mu o słoneczku.
Dobra.
Dzień dobry, którędy do spożywczaka?
Co ty właśnie odwaliłeś?
A, co się dzieje?
To upiorny rubin i moce psychiczne, które daje. Tworzy osobistą rzeczywistość i nakłada ją na naszą.
A! A!
Trzymaj się mocno.
Czyli to, co Silver umie naturalnie?
Tak z grubsza, tylko sztucznie wzmocnione.
Czyli jakbym miał taki rubin, to też miałbym moce?
Zależy od jakości rubinu i siły woli. A ty masz słabą, więc nie.
Dobra, już prawie udało nam się uciec. Powiadomimy resztę. Może przyślą wsparcie.
Czemu ty to robisz? Nie rozumiem. Po prostu nie rozumiem. Co cię pchnęło, żeby pchać się w ręce Eggmana? Doktor ma tu kamery, więc muszę potraktować cię jak wroga, przyjacielu.
Dane użytkownika upiornego rubinu skopiowane!
Ale skąd ty masz rubin?
Zgubiłeś go przed laboratorium i przyszedłem ci oddać.
Jest mi przykro, przyjacielu.
<laughs>
Szkoda, że nie wygrałeś, to miałbym wymówkę. No to teraz trzeba będzie z tobą jakoś inaczej postąpić.
I jeszcze zostanie kwestia Shadowa.
Sonic! No chodź na tą mordo. Nie wierzyłem, jak mi Shadow mówił, że tu mogę znaleźć Sonika. Ty nie masz pojęcia, jak się cieszę, że jesteś cały i zdrów. Jakoś udało mi się cię wskrzesić, nie wiem jak. Może przypadkiem udało mi się wskrzesić Sonika z innego wymiaru. Ani trochę się nie zmieniłeś, odkąd ostatnio cię widziałem. Skoro teraz mamy dwóch Soników, to może też mieć i trzech. Nie mam pojęcia, o czym ty gadasz, ale myślę, że jakoś to się wyklepie.
Szefie, szefie! Przepraszamy.
Przepraszamy!
Jak macie czelność pokazywać mi się jeszcze na oczy? Macie mi coś do powiedzenia?
My tu przeprowadzamy akcję inwigilacyjną razem z Metalem i nasyła pan na nas Infinita nie wiadomo po co. Nic nie mówiliśmy, bo zaczęliśmy jeszcze podczas urlopu.
Zamknąć się! Nie możecie się po prostu wcześniej przyznawać do porażek? Tak to nie musiałbym być taki paranoiczny.
Dzięki, Infinite. Zbudujesz drugiego mnie i znowu będę wolny.